Gdy w kwietniu 2021 roku Karpiński został sekretarzem Warszawy. W lutym 2023 roku agenci CBA na polecenie katowickiej prokuratury zatrzymali najpierw Baniaka, a kilka dni później Karpińskiego. Obydwaj usłyszeli zarzuty korupcyjne związane z przyjęciem w latach 2020-2022 od FB Serwis blisko 5 milionów złotych w gotówce. Ówczesnego sekretarza Warszawy swoimi zeznaniami obciążył m.in. Artur P., który został zatrzymany przez agentów CBA wraz z Baniakiem na początku lutego 2022 roku. Włodzimierz Karpiński, podobnie jak Rafał Baniak, trafił do aresztu. Wyszedł z niego po 9 miesiącach, w listopadzie ubiegłego roku. Wszystko dzięki immunitetowi, jaki otrzymał po objęciu mandatu europosła. Jak to możliwe? No właśnie, były sekretarz Warszawy w 2019 roku kandydował z listy Koalicji Europejskiej w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Nie zdobył jednak mandatu europosła. Uzyskał go wówczas Krzysztof Hetman, który w październiku ubiegłego roku w wyborach parlamentarnych zdobył mandat posła. Po objęciu przez niego mandatu do Parlamentu Europejskiego powinna trafić Joanna Mucha, obecnie posłanka Polski 2050. Pozostała jednak w Sejmie. Następny w kolejności do mandatu europosła byłby Riad Haidar. Polityk zmarł jednak w maju 2023 roku. W ten sposób ostatecznie mandat przypadł właśnie Karpińskiemu, co pozwoliło mu opuścić areszt.
Przed momentem aresztowania tworzone były przez niektóre gazety, na przykład Gazetę Polską, była tworzona taka atmosfera, że będą poważne sprawy, że to się nakręca, prawda, że ślady idą do ratusza i tak dalej, i tak dalej. Więc to trochę podnosiło ciśnienie, bo ja tymi sprawami się zajmowałem z racji tego, że znaczy zajmowałem się gospodarką odpadami i raczej bym się dzisiaj spodziewał, że ktoś mi podziękuje, bo rozpocząłem proces inwestycyjny potężnej instalacji, ostatniej takiej w Europie, tutaj dla warszawiaków, która będzie kluczowa dla gospodarki odpadami i doprowadziłem do obniżenia.
Ale rozumiem, że panu nie zarzucają, że pan rozpoczął ten proces, tylko zarzut jest bardzo konkretny. Wziął pan łapówkę w wysokości 5 milionów złotych. Takie są zarzuty prokuratury, więc przejdźmy do pytań. Wziął pan te 5 milionów?
Ani 5, ani 10, ani 15, ani 1, ani 5 złotych.
Prokuratura zarzuca też panu mataczenie. Mówi, że pan specjalnie zgubił, schował, ukrył telefon.
No trudno mi powiedzieć cokolwiek na ten temat, nic specjalnie nie robiłem. Jeszcze raz powtarzam, przez 9 miesięcy nie ma żadnego dowodu w tej sprawie, który byłby jednoznaczny. Natomiast wszystkie dowody przedstawione przez bardzo Dobrych obrońców, którzy zrobili robotę zamiast prokuratury. Przedstawili dowody, które pokazują, jak cały proces przebiegał i to, że ja nie miałem z nim do czynienia.
Zarzut jest taki, że pan brał łapówki przy okazji załatwiania różnych umów dla firm zajmujących się utylizacją śmieci. Oskarżać o to mają pana trzy osoby, które same są oskarżone. Jaki one miałyby interes, żeby pana oskarżać, przy okazji oskarżając też siebie?
No im grozi 25 lat, do 25 lat pozbawienia wolności, a przyjmując taką pozycję tak zwanego świadka, małego świadka koronnego, to zwalniają się z tej tak drastycznej okoliczności nałożenia kary. Przyjąłem mandat dlatego, że mam wątpliwości, czy w tej sprawie tylko chodzi o dojście do prawdy.
Obrońcą Karpińskiego tuż po zatrzymaniu przez agentów CBA został profesor Michał Królikowski, były wiceminister sprawiedliwości zarządów PO-PSL. Gazeta Polska ujawniła, że w czasie, gdy jego klient był sekretarzem Warszawy, podległe mu komórki zlecały jego kancelarii usługi prawne. Na początku sierpnia 2023 roku agenci CBA zabezpieczyli w warszawskim ratuszu dokumenty dotyczące współpracy kancelarii profesora Królikowskiego. W latach 2021-2023 zainkasowała ona ponad 662 tysiące złotych. Gazeta Polska ujawniła, że kancelaria usługi prawnej świadczyła m.in. na rzecz Biura Ładu Korporacyjnego, kierowanego przez Łukasza Górnickiego. Od września 2018 do maja 2023 szefa Rady Nadzorczej stołecznego MPO. Komórka ta, podobnie jak Miejska Spółka Odpadowa oraz na przykład Biuro Gospodarki Odpadami, podlegała właśnie Karpińskiemu jako sekretarzowi Warszawy. Mało tego, kancelaria profesora Królikowskiego sporządziła dla kierowanego przez Górnickiego biura opinię prawną dotyczącą kwestii związanych z nadzorem ratusza nad MPO. Dokładnie pomocy publicznej związanej z powierzeniem jednoosobowej spółce miasta stołecznego Warszawy, Miejskiemu Przedsiębiorstwu Oczyszczania, zadania własnego miasta stołecznego Warszawy polegającego na zapewnieniu czystości i porządku. Włodzimierz Karpiński jako sekretarz Warszawy posiadał więc ogromne kompetencje, jednoosobowo nadzorując wszelkie kwestie związane z warszawskim rynkiem odpadów. Z kolei jego podwładną została m.in. Joanna B., żona Rafała Baniaka. Kobieta była pełniącą obowiązki podległego Karpińskiemu Biura Informatyki. Z naszych ustaleń wynika, że w śledztwie usłyszała zarzuty składania fałszywych zeznań. Karpiński już jako prezes MPO zaczął zabiegać w ratuszu o przekazanie kierowanej przez niego spółce jak największych kompetencji w zakresie stołecznego rynku odpadów.
Był ku temu pretekst – rosnące ceny za odbiór i zagospodarowanie odpadów. Gdy pod koniec 2019 roku zostawał szefem MPO, było wiadomo, że w kolejnym roku koszt zagospodarowania odpadów wzrosną z ponad 830 milionów złotych do blisko miliarda 260 milionów złotych. Od stycznia 2010 roku zgodnie z aktem założycielskim MPO, będącym odpowiednikiem statutu, wszelkie decyzje o zaciągnięciu zobowiązań powyżej 10 milionów złotych musiało akceptować Zgromadzenie Wspólników, którym jednoosobowo jest prezydent Warszawy. Jeszcze za prezydentury Hanny Gronkiewicz-Waltz ratusz zaczął wyłączać z tego zlecane przez MPO kontrakty na zagospodarowanie odpadów. Proszę spojrzeć zresztą na grafikę. Najpierw zarząd MPO w październiku 2017 roku dostał zgodę na zawarcie tego typu umów w latach 2019-2020 do kwoty 402 milionów złotych. W maju 2018 roku zwiększono ją do ponad 535 milionów złotych. Kolejna decyzja ratusza w tej sprawie zapadła już 3 miesiące po powołaniu Karpińskiego na prezesa MPO. Prezydent Trzaskowski udzielił pełnomocnictwa do podpisania uchwały Zgromadzenia Wspólników z lutego 2020 roku, która dawała zarządowi spółki możliwość zawierania bez niezbędnej zgody właściciela kontraktów na zagospodarowanie odpadów do końca 2022 roku do kwoty 1,5 miliarda złotych. Niespełna pół roku później wzrosła ona o 100% do 3 miliardów złotych. Tym razem uchwałę w tej sprawie podpisał pełnomocnik Michała Olszewskiego, wiceprezydenta Warszawy odpowiedzialnego za rynek śmieci w Warszawie. Sprawę opisał tygodnik Gazeta Polska, który zwrócił uwagę, że to właśnie uchwała zaakceptowana przez Trzaskowskiego miała umożliwić rozpoczęcie w MPO korupcyjnego, zdaniem śledczych procederu. Ustawianie przetargu pod firmę FB Service miało ruszyć w kwietniu 2020 roku i trwać zgodnie z obowiązywaniem uchwał do końca 2022 roku. W ten sposób podmiot ten zgarnął kontrakty opiewające na w sumie 600 milionów złotych. W międzyczasie Karpiński został sekretarzem Warszawy, obejmując jednocześnie nadzór nad MPO. Z kolei prezesem spółki został Zdzisław Gawlik, były wiceminister skarbu w rządzie PO-PSL, obecnie poseł Platformy Obywatelskiej. Niewykluczone, że gdyby prezydent Trzaskowski nie podjął uchwały z lutego 2020 roku, warszawskiej afery śmieciowej mogłoby nigdy nie być. Według ratusza opisane przez Gazetę Polską uchwały były reakcją na rosnące koszty odbioru i zagospodarowania odpadów.
A jakiekolwiek łączenie ich z aferą śmieciową jest, i tu cytat, nieuprawnione i kłamliwe.
Działania władz miasta w tamtym czasie umożliwiły spółce skuteczną i szybką odpowiedź na trudną sytuację na rynku zagospodarowania odpadów w województwie mazowieckim w zgodzie z obowiązującym prawem. Dzięki tym działaniom i zmianie ustawy, która dopuściła na stołeczny rynek firmy spoza Warszawy w latach 2021-2022, udało się rozbić oligopol cenowy, a mieszkańcy Warszawy i budżet miasta zaoszczędzili w stosunku do roku 2020 ponad 200 milionów złotych. Przypomnijmy, że firma FB Service wygrała przetargi najniższą ceną.
Kierowany przez Rafała Trzaskowskiego ratusz 30 maja 2023 roku złożył pozew przeciwko Gazecie Polskiej. Domaga się przeprosin oraz wpłaty 500 000 złotych na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. W uzasadnieniu pozwu można jednak przeczytać, że w Warszawie nie było żadnej afery korupcyjnej, ani żadnej afery śmieciowej.
Wbrew twierdzeniom zawartym na okładce Gazety Polskiej oraz w treści artykułu brak jest jakichkolwiek dowodów, by do rzekomej afery śmieciowej na terenie miasta stołecznego Warszawy faktycznie doszło oraz aby prezydent miasta stołecznego Warszawy, jak twierdzi autor artykułu, miał rzekomo umożliwić tzw. aferę śmieciową. Według informacji, jakimi dysponuje strona powodowa, dotychczas prowadzone postępowania prokuratorskie nie dotyczyły działań miasta stołecznego Warszawy, Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy lub też prezydenta miasta stołecznego Warszawy, a także nie potwierdzono, że doszło do rzekomej korupcji związanej z zagospodarowaniem odpadów komunalnych terenu miasta stołecznego Warszawy. Z tego również względu twierdzenie, że w mieście stołecznym Warszawa mamy do czynienia z aferą korupcyjną czy aferą śmieciową, nie znajduje uzasadnienia. Ponadto w prowadzonych postępowaniach nie zapadły dotychczas żadne prawomocne rozstrzygnięcia.
Ratusz wskazuje w pozwie, że artykuł był propagandowym atakiem na warszawski Urząd Miasta i prezydenta Rafała Trzaskowskiego, dzisiaj kandydata Koalicji Obywatelskiej na urząd prezydenta RP.
Pejoratywne przedstawienie w artykule Gazety Polskiej wizerunku miasta stołecznego Warszawy, zobowiązanego z mocy ustawy do dbania o dobro wspólnoty samorządowej, naraża je na utratę zaufania mieszkańców i innych podmiotów, w szczególności kontrahentów i inwestorów. Jest to równoznaczne z naruszeniem dóbr osobistych miasta stołecznego Warszawy, takich jak dobre imię miasta, reputacja, autorytet, renoma, wizerunek, utrata zaufania potrzebnego do wykonywania działalności. Sporny artykuł i okładka Gazety Polskiej dotyczą bezpośrednio miasta stołecznego Warszawy i godzą w jego dobra osobiste. Nadto rzeczony artykuł i okładka Gazety Polskiej były również wymierzone w prezydenta miasta stołecznego Warszawy Rafała Trzaskowskiego. Były zatem atakiem propagandowym na organ powodowej osoby prawnej. Uszczerbek na dobrach osobistych ponosi osoba prawna, także z uwagi na to, że został oszkalowany jej organ.
Co ciekawe, Trzaskowski nie jest wymieniony w pozwie nawet jako świadek. Nie ma też ani słowa o Karpińskim i ciążących na nim zarzutach korupcyjnych. Za to ratusz wnioskuje o powołanie biegłego do spraw psychologii społecznej na okoliczność ustalenia, Jakie skutki w świadomości społecznej wywarła treść artykułu Gazety Polskiej? Niespełna 4 miesiące po złożeniu pozwu we wrześniu 2023 roku Trzaskowski był przesłuchiwany przez katowickich śledczych jako świadek. Mimo że od złożenia pozwu przez warszawski magistrat minęło półtora roku, nie została wyznaczona nawet pierwsza rozprawa. Tak całą sprawę komentuje Tomasz Sakiewicz, redaktor naczelny Gazety Polskiej i prezes Republiki.
Afera śmieciowa była, nawet były postawione zarzuty. Gdyby nie immunitet Europarlamentu, to zastępca Trzaskowskiego by do dzisiaj być może siedział w więzieniu, chyba że prokuratura by skręciła zupełnie to śledztwo. Afera śmieciowa jest jedną z najpoważniejszych afer w stolicy, jeżeli nie w Polsce, bo chodziło przecież o obrót dziesiątkami milionów złotych. Same sumy łapówek porażały, bo to chodziło o wielomilionowe łapówki za kontrakty na obsługę śmieci w Warszawie. No, symboliczne, że chodzi tu o śmieci, że największy znany biznes, jaki zrobili politycy Platformy, a przynajmniej tak było według zarzutów prokuratury, dotyczył śmieci. No ale